Witam wszystkich na kanale Wolnym Okiem. Dzisiaj jest ze mną, a jestem Maciej i będziemy rozmawiać o tym, czym jest edukacja domowa.
Mikołaj? Edukacja domowa jest jednym ze sposobów alternatywnej edukacji, alternatywnej do tego systemu szkół stacjonarnych. Czyli po prostu tutaj nie ma takiego czegoś, że się przychodzi do szkoły, by się uczyć, tylko jak sama nazwa wskazuje, uczymy się w domu.
Jest to aktualnie bardzo proste, żeby przejść na taki system edukacji, dlatego że dotychczas jeszcze przed pandemią trzeba było dostać opinię z poradni, która poświadczała o tym, że jest się w stanie spełniać swój obowiązek szkolny w takim systemie edukacji. Aktualnie właśnie z powodu pandemii COVID dziewiętnaście opinii takiej nie trzeba zdobywać, przez co przejście na edukację domową jest tak samo łatwe jak zmienienie szkoły lub po prostu dołączenie do jakiejkolwiek istniejącej placówki oświatowej. I właściwie czym, jakie są jeszcze inne sposoby edukacji?
Często właśnie jak się rozmawia z kimś o edukacji domowej, to może się zdarzyć, że dojdzie do pomyłki, czyli osoba pod, pod sformułowaniem edukacja domowa ma na myśli coś innego. Otóż najczęściej jest to mylone z tak zwaną edukacją indywidualną.
I edukacja indywidualna jest to sposób spełniania obowiązku szkolnego, e, oczywiście będąc w domu, jednakże w tym wypadku przychodzą nauczyciele do, do ciebie i sposób ubiegania się o taki sposób zdobywania wiedzy jest troszkę bardziej skomplikowany. Jest to rzecz kompletnie inna niż edukacja domowa. Mamy jeszcze coś takiego jak zindywidualizowany tok nauczania. Polega on na tym, że spełniasz obowiązek szkolny w swojej szkole, tylko że część lekcji masz na przykład indywidualnie z nauczycielem jeden na jeden, a drugą część na przykład normalnie z klasą. To już jest przystosowane do, do ciebie i do twoich preferencji. Na przykład masz problem z matematyki, będziesz miał indywidualną lekcję z nauczycielem matematyki.
Jeszcze się wetnę, bo też może być sytuacja odwrotna, że nie masz na przykład problemu z jakimś przedmiotem, tylko jesteś wybitny w jakimś przedmiocie, dlatego normalnie nuda byłaby po prostu na, na lekcjach danego przedmiotu, więc zamiast, załóżmy w przypadku matematyki, masz indywidualne lekcje z matematyki, gdzie robisz coś na dużo wyższym poziomie niż twoi rówieśnicy w, w twojej klasie.
I to by było na tyle z, z alternatywnych systemów kształcenia. My się skupimy głównie na edukacji domowej, właśnie czym ona dokładnie jest. I jak sama nazwa wskazuje, tak jak już tutaj powiedział Mikołaj, jest to system, który opiera się na nauce w domu i robi się to często głównie samemu, bez wsparcia nauczycieli. Jednakże w zależności od szkoły, placówka jest w stanie tobie zapewnić jakiś kontakt z nauczycielem.
Warto też napomnieć o tym, że w zależności od szkoły w inny sposób przebiega egzamin pod koniec roku szkolnego, czy tam właściwie kończący rok szkolny, bo on nie zawsze, nawet powiem szczerze, że rzadko jest pod koniec roku szkolnego. I ten egzamin właśnie potwierdza, że dany uczeń to, co właśnie jakaś klasa robiła w szkole przez rok, on właśnie także zrobił w domu i potwierdza to w taki sposób, no właśnie przystępując do egzaminu. Jednakże w zależności od szkoły te egzaminy potrafią być bardzo różne. Czy na przykład albo to są testy, takie stricte testy też z, z tymi podpunktami A B C D. Też może być takie coś trochę, mam wrażenie, jeszcze bardziej różniące się od systemu szkolnego, czyli dana jest lista zagadnień, które trzeba opracować i później nauczyciel pyta z tych zagadnień i w zależności od tego uczeń musi po prostu, powiedzmy, że obronić e, swoją wiedzę, musi pokazać, że, że umie, że wie, o czym mówi. Też zdarzają się innego rodzaju egzaminy, ale na ogół egzamin wymaga dwóch elementów, czyli egzaminu pisemnego i ustnego. No i to jest oczywiste, że pisemny się pisze i to on jest na ogół bardzo zróżnicowany. Ustny na ogół wygląda tak samo, czyli po prostu opowiada się o przygotowane jakieś zagadnienia. Czasami się też zdarza, że nauczyciel wraca do egzaminu pisemnego i też elementy egzaminu pisemnego pojawiają się na egzaminie ustnym. Więc jeżeli chodzi o egzaminy, to mi się wydaje, że byłoby tyle.
Może się pojawić kwestia kontaktu nau- nauczyciela z uczniem. Jest to zróżnicowane, pod, jeżeli chodzi o szkoły. W jednych szkołach kontakt może być większy, a w innych mniejszy. W placówkach, z którymi mieliśmy jakąkolwiek styczność, jeżeli chodzi w ogóle o sprawdzanie, kontakt odbywa się drogą raczej mailową. Jest możliwość zdobycia jakiejś informacji zwrotnej, jeżeli chodzi o rozwiązywanie pewnych zadań.
Też są szkoły, w których jest coś w rodzaju takich, można powiedzieć właściwie grupowych korepetycji, czyli po prostu jest jakieś spotkanie, gdzie jest nauczyciel ze szkoły i załóżmy coś w rodzaju warsztatów, ale to właśnie właściwie z każdego przedmiotu. Dzięki temu, jeżeli jakiś uczeń albo jest zainteresowany tym przedmiotem, albo ma właśnie z nim problem, może się czegoś właśnie dowiedzieć, co mu brakuje do wiedzy. Tylko że też warto wspomnieć, że w zależności od szkoły różnie z tym bywa. Niektóre szkoły rzeczywiście mają bardzo rozbudowany system warsztatów, inne trochę mniejszy.
Więc jeżeli chodzi o płaszczyznę tego, jak szkoła wpływa na twoje działania, będzie się to różnić od konkretnych placówek. Jeżeli chcesz mieć bardzo wysoką autonomię, czyli interesuje ciebie tylko to, żeby żeby szkoła zorganizowała tobie egzamin i żebyś miał świadectwo na koniec roku i jesteś w stanie materiał całkowicie opanować samemu, co nie jest ani trudne, ani niemożliwe, a tym bardziej niemożliwe, to znajdziesz i taką szkołę, a jeżeli potrzebujesz większego kontaktu z nauczycielem, który wyjaśni ci pewne zagadnienie, albo chcesz wie- mieć informację zwrotną dotyczącą swoich, swojej pracy i swoich, swojej nauki, to takie szkoły także są i one wtedy zadbają też o to, żeby mieć właśnie ten kontakt z nauczycielem i żebyś mógł ewentualnie rozwiać swoje wątpliwości. Więc różnorodność tych szkół jest duża i one się właśnie różnią na, na płaszczyźnie zdawania egzaminów, na poziomie, w jakim y, nauczyciel wpływa na twoją naukę i ile możesz się dowiedzieć od takiego nauczyciela.
Więc jeżeli chodzi o takie podstawowe rzeczy dotyczące edukacji domowej, to wydaje mi się, że to byłoby na tyle, więc oczekujcie kolejnych odcinków, w których będziemy bardziej rozbudowywać poszczególne tematy związane z edukacją domową, ale nie tylko. Pamiętajcie, żeby spojrzeć na to swoim wolnym okiem i cześć!